We called him the Creep, remember? I wanted to kill him. Stick a knife into his heart. Those tests making me feel like I was the monster. He was the monster. Oh, there it is. You're not afraid of the Creep, are you? Follow me, unless you want to stay here alone. Come on, hurry up. He's in there waiting for us, you know.
Our mother was never the enemy. She was just a conduit for his evil. Harlan Wade may have been blood, but he was never part of the family.
Dzień dobry.
Dzień dobry, z tej strony vuhaj.
I blacklizer.
I ciśniemy. Dobra. Hopla.
Ale ładny oddział. Co? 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 Co się stało?
Nic się nie stało. Szukam, patrzę i oglądam.
Łazienka jest zamknięta.
Bo nie pamiętam, to tu się szło, czy się nie szło się?
Ja nie wiem. Nie.
Nic nie. Ej, no lol. Nic nie ma.
Tu się.
Oszukali mnie banda złodziei polskich decydentów.
Meneli jednych, no. Idę po broń.
Nie można tutaj jumpować? Kurde.
No właśnie słabo, słabo z jumpingiem. Na slow-mo. Bam. Idę po broń.
Jo. Co, ty broń dostałeś? Jo.
No. Mam broń. Trzeba będzie bić ojca. Wow. Ty znalazłeś to?
Tak. Tak jak ostatnio.
Does this place feel familiar? They watched us here. Watched the little rats play in their cage.
O, tu jest ty gnido. Bo dla tych, co nie wiedzą, to musieliśmy, znaczy w sumie na początku gry zostaliśmy, nie? Ale musieliśmy dograć. Bo problemy techniczne.
He is here.
Tak.
We must destroy the terrible memories of this place.
To co lubimy.
Bardzo.
And of him.
O, świeci się. Tam. Teraz. Uważaj, ojciec!
These memories, brother.
Nie lubię go. Niech się odwali.
We must destroy what remains of
Aha.
It was here that he pushed us to our limits.
Wow. Dobra. Ogarnąłem. No. Nie!
Nie ma go już.
Nie ma?
Nie.
Lol.
Dr. Wade is wrong.
To znaczy, że to, co już zebraliśmy, zostało zebrane.
No to ciekawe.
Tylko gdzie to się zapisało?
Nie wiem, chyba w pamięci. Wow! Ojciec!
Idź, tato, idź.
Ojciec!
Ej, ej, ej. O kurde, ich chwyta. No po co to jest? Po co to jest, ja się pytam. O!
Oj, ciebie trafiłem!
Widzisz, ty mnie zabiłeś.
Nie, to zabiłem. Kasa jest z tego.
Here he toyed with us.
No, zniknęło ciało.
We were nothing but experiments to him.
Weź to, rozwal.
Fajna książka.
Rozwal. No.
Okej.
To ja jestem tym prototypem.
What about the first prototype?
Chyba.
Oj!
Tato, no.
Dobra, ja nie strzelam.
Nie strzelaj.
No i padłeś.
Ale nie padłem, tylko żyję.
A, no dobra.
Padłem.
Au, ale mnie bolało.
To jest różnica.
Ojciec, zostaw! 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 To on zjadł te ciastka.
No, to już nie byliśmy.
Nie. Bo tu nam internet wywaliło.
This is the room that made me a killer.
Wow. Skup się.
O.
Wow.
O, wejść do królestwa.
Nie.
Nic nie widziałeś?
Widziałem.
Nie.
He's insane.
He will be the perfect psychic commander.
What about Alma? If she finds him?
Ty, a nie wiem gdzie iść teraz.
Dobrze. Ja też nie. Ale chyba dobrze idziemy.
Tam.
Co to? O.
Keep going.
<laughs> I po co się spieszyłeś?
He cannot break us.
Wow. Znowu las. Czerwony kapturek.
We must put the past in its place. It is all that holds us back from reaching Mother.
Wow.
Ale to jest broń w lesie.
No to będzie strzelanie.
Ej.
O, w mordę.
Ej. Ej.
Bierz go?
No.
No dobra. Oj, ojeju, ojciec nie bij, no.
Ale beka. Ty co ty robisz?
O, leżę.
Panie Artur.
Oberwałem ogniem, wiesz? Nie jestem ognioodporny jednak. Jeny, ojciec, no. Za co? Nie.
Co strzelasz? O.
O, w to.
Ty no, Artur.
Będziesz dobrym bratem.
Tylko wiesz, nie? Sam nie dam rady. Tak chciałem tylko zaznaczyć.
Nie, no dasz.
Coś dwa razy.
No, nie liczy się. To tylko sen.
We must put the past in its place.
Jesteś duchem, łatwiej. <laughs>
It is all that holds us back from reaching Mother.
Oj, tam duchem. To fajny po prostu. No, gdzie jest duży? Duży tata.
Nie. Ojciec. No, ojciec! Biegnę.
Ty strzelasz w niego?
Ta, w to białe, wiesz? O, nie ma amunicji.
Ja mu w czachę strzelam.
Nie!
Nie.
Dwóch naraz?
Ale czy ty byłeś przy mnie?
Byłem za tobą, ale jakiś kawałek.
A no to nie, to bądźmy po dwóch różnych stronach. Bo on atakuje.
Ale on mnie cały czas atakuje, no.
Must put the past in its place.
No to omijaj ataki, ale nie możemy być przy sobie.
It is all that holds us back from reaching Mother.
Staram się, ale jestem wolny.
Biorę lewą flankę.
A, znowu zginę, no.
Bo jak on widzisz, jednym atakiem potrafi zabić dwóch, to słabo.
No ładnie, nie?
Dobra, niech to się przestanie palić już. O! Wow. Przede mną padł.
Dobra, gin, gin, proszę cię, ojciec, ojciec. Oj, dostałem.
Ale żyjesz.
Da, słabo, ale jest. Biegnij! No.
Dobra, zabity. Teraz przyjdą niemilicy.
No.
Ej, już straciłem ciało? Fuck.
Szybko.
No bo oni są hardkorowi.
Dobra, wczytywanie.
Już?
O nie, nie, to nie koniec.
Wow. To jest naprawdę boss.
No zajebiście. Bo ja nie mam już prawie amunicji.
Czegoś nie masz?
Amunicji! O, mam.
Kryptonitu? <laughs>
Musiałem zgarnąć, jak biegłem. Już zaraz padnę. Matka, broń! Matka!
Dobra, teraz znowu będą źli. Ci ludzie mnie wkurzają.
Ej!
O nie!
Padłem. No kurde.
To jest koniec, nie?
Zabiłem.
Tam już ledwo żyje, nie? Ło!
Dasz radę. O jeny! Dobra, bierz go.
Za nami! Albo to ty.
Ja ciebie.
Dobra. Dziadzia, chodź.
Szybko, szybko, amunicja. No nie, przeładuj. Ale dostałem.
No, odsłoń gardło. Dobra.
Ojciec giń.
O, fuck.
O!
Ale jak? Gdzie byłeś?
Normalnie, z piąchy, z drugiej strony.
Ale jak? Ale gdzie?
To nie...
Dobrze, że był checkpoint.
No. Giń, ojciec.
Kurde, ale mnie zjarał.
O nie. Nie ma amunicji w ogóle. O! No a za blisko stoisz.
Jak on to robi?
Jesteś przy barierkach.
No dobra, ja jestem przy barierkach.
No, a ja jestem dalej. Jedną piąchą mnie, drugą ciebie.
No właśnie, to dobrze. To znaczy, że jesteśmy daleko od niego.
Nie. Ale on ma dwie ręce. <laughs> Hehe. Dobra. No, gin, gin, gin.
Trzeba mu nawalać w to gardło.
No. Jen teraz we mnie trafiał.
Teraz ten etap, którego ja nie lubię bardzo.
Nie, to jest już po, wiesz? Ja nie mam w ogóle amunicji. Nie mam amunicji, no. Dawaj. O, w mordę.
Ja pierdzielę, ty już zginąłeś?
Idę za skałę. Tu, obok ciebie. Przeładuj. Headshot.
O właśnie, w końcu przypomniałeś sobie, że tu możesz używać mocy.
Ale to nie było przez moc, wiesz? Dobra.
Dobra.
Zgarnąłem. Nie bij, ojciec.
Yeah!
Ale ładnie to wygląda. Wow, odblokowałem dwie rzeczy.
Ja też. Pan na włościach i misja wykonana.
No.
My children, Alma, you were to be my legacy, but you are all monsters.
Ale się skończyło.
Dziękujemy. Cześć.
Cześć.
The past is no longer in our way. It's happening. Let's go to her. This is something we must see. I suggest again that you consider all options, brother. We can become unstoppable. We've but to consume the body. Join me. What are you doing? This family never meant anything to you. Are you going to continue to follow the orders of that woman or stay true to your own blood? I've been waiting for this moment, brother. You killed me once before. I promise you, it won't be so easy the second time.
It never had to be like this, brother. I came to consume a body, one with the power to make me unstoppable. Don't worry, I had planned on fathering it all along. And just like brother, it can be shaped to serve me. But you've got something I need.
Wygrałem!
Spierdalaj!
<laughs> Zajebiście. Stało się po mojemu.
A, dobra, ja w sumie oceniam tą kooperację zajebistą. Poczekaj, może ja... Przejdziemy sobie do czegoś ciekawszego.
Ty, ale dobra muza leciała.
Dobra.
Her rage, her pain, her suffering. I could feel them all like they were my own. They were my own. He ripped us from her, reduced our family to ashes. She showed me what must be done. He deserved to die. They all deserve to die. And I will continue, will you?
No nie powiem, jak dla mnie gra jest brutalna i hardkorowa <laughs> pod tym względem, pod względem stylistyki. Jesteś tam?
Jestem, jestem.
No a co sądzisz o tej kooperacji?
Jest krwawo. Znaczy, jako gra bardzo dobrze. Nie czuję klimatu Feara, bo grając w jedynkę to zupełnie dwie różne gry.
No jest taki bardziej shooterowy, nie?
Poza tym Vettel cały czas gada, tak? A twój bohater to milczy jak grób.
No nie wiem, czemu tak zrobili.
Straszny gbur. Nie, w ogóle nie podoba mi się ten zestaw bohaterów. Wiesz co? Oni są niby duetem, ale tego się nie czuć.
No.
Już bardziej kojarzy mi się jako duet, nie wiem, Kane Lynch czy charakterystyczne postacie, a tutaj to...
Mnie się zdaje, że oni specjalnie jakoś chcieli je odróżnić i tak zrobili, nie? Jeden jest gadatliwy, zły, a drugi jest w cudzysłowie dobry i małomówny, nie? No ale to nie, jakoś tak średnio do mnie przemawia, chociaż historia jest jakoś tam w sumie ciekawie opowiedziana, no i jest parę momentów, w których można się przestraszyć.
Nie.
<laughs>
Cieszy mnie to, jak wygląda końcówka, że jednak po coś te punkty się zdobywa.
No to mnie zaskoczyło, <laughs> powiem ci.
Tak. To w momencie, jak Vettel przejął ciało Pointmana, mega, mega.
Ja już jak zobaczyłem pierwszy wynik z punktacji, powiedziałem, kurwa, przegrałem. <laughs>
Ciekawiło mi to, bo myślałem, że wygram wszystkie punktacje, a ty jednak to ostatnie wygrałeś, ciekawe.
No ostatnio, ale...
Gdzieś ja miałem najwięcej tego, tych, nie pamiętam, czy to była psychika, czy psionika.
To... Psionika.
Gdzieś ja miałem tego najwięcej zawsze.
Ale zobaczysz na nagraniach, że nie. <laughs>
<laughs> Dowcipas. Chyba se sam grałeś.
No chyba sam, nie? No i dziękujemy wszystkim w takim <laughs> razie za uwagę i do następnych jakichś kooperacji.
Tak.
Cześć!